Cześć, witam was w kolejnym odcinku z serii Total War Rome dwa. Jesteśmy po wygranej wreszcie jakiejś, można nawet powiedzieć, że w sumie znaczącej wygranej z Masalią. Um, no, zaatakowaliśmy to miasto.
Commander.
Trochę strat ponieśliśmy, ale przynajmniej wygraliśmy z nimi.
At your command. Ready for battle.
Chciałem, pamiętam, zrobić jeszcze jedną rzecz ważną.
Commander. Ready for orders.
Mianowicie połączyć tych Velites. Czy tutaj też jest jazda? <clears throat> Jest, ale w dosyć słabym stanie.
We hunger for battle.
Eee,
At your command.
Okej. Wywalmy w takim razie tych. Dalibyśmy tutaj jeszcze konicę i na pewno tych panów. W sumie to powinniśmy połączyć tą konicę, wtedy będzie taka możliwość. A więc tak zróbmy.
We hunger for battle.
We hunger for battle. Na pewno jesteście głodni na bitwę, ale na razie kurde poczekajcie, bo dostaliście może nie wpierdziel, ale
Advance.
poczekajcie. Jeszcze swoje zrobicie. Dobra. Tutaj czas e, poogarniać. Tu będzie, tu będzie industry, czyli będzie from all sources. Ok, to do autu. To do autu. To do autu. I tutaj zrobimy na razie do autu. Jep. Jeszcze tutaj nam zostaje do rozwalenia. Kurde, same elitarne jednostki.
Ready for battle.
Dawaj, Andrzej, trochę... Nie wiem, kurna, weź się trochę ogarnij. Dobra, teraz bardzo ważne pytanie. Czy on zaatakuje Kirthan, czego bym nie chciał, czy wróci się i będzie próbował atakować? Wolałbym, żeby próbował atakować. Tutaj tak, wy podejdziecie w następnej turze tutaj, wy, czyli Macedonia Uno też. Myślę, że w następnej turze nawet dojdą tutaj, bo oni po prostu nie mają aż tyle. Ta. Ty, Andrzeju, podejdź jeszcze bliżej, jak możesz.
Men.
I poczekaj na swoją kolej. Ty to mnie w ogóle nie interesujesz i tyle. Dobra, jak jeszcze szybko wyglądają jednostki? Tutaj jakaś jest plaga.
Mordę, no. Kurde, ten jak się wybronił. <clears throat> Dobra, tu się nic nie dzieje, nawet bardzo dobrze się dzieje. Ten ma takie jednostki, które bardzo mnie satysfakcjonują. Tu się buduje. I właśnie w tym momencie mi się gra, mało powiedziane, że zesrała, co po prostu się wyłączyła i szlak mnie trafi zaraz. Dobra. Dobra, jesteśmy po przerwie. Wykrzaczył się Rom. A jak kliknąłem gdzieś tutaj. <clears throat> Eee, to by było na tyle w tej turze, wydaje mi się. A nie, jeszcze mamy pana do upgrade'a. Um, mm, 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 yep. Someone... Yes. Jeszcze jedna osoba. Ty będziesz troszkę na defensie. Ok, missile attack. Bardzo ważne. Dobra, to tyle. What? Aha, edykt. Bo tutaj się zesrał edykt. A może jakieś, nie wiem. Może zróbmy gdzieś sell slaves. trzydzieści sześć, trzydzieści osiem, czterdzieści osiem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć. I tu jest już sell slave. No grubo. Dobra, sprzedajemy trochę niewolników. Okej. Można powiedzieć, że nawet nie można. Już chyba nawet o tym mówiłem. Rzym został a, stworzony na niewolnikach. Na niewolnikach i jeszcze jednej rzeczy, której nikt nie wie.
One sacrifice.
Znaczy nie to, że nie wie, którą każdy pomija.
A token.
Na ilości wyprodukowanej żywności. Rzym, e, historycznie jest to udowodnione, mm, Rzym podczas swojej całej kolebki e, wytworzył nieprawdopodobne ilości zbóż, nieprawdopodobnej ilości pożywienia, żeby nakręcić tą kolebkę handlu. No bo mieli naprawdę niesamowite ilości ludzi w miastach, jak na tamte czasy. Trzeba pamiętać, że ludzie żyli po czterdzieści lat. No pięćdziesiąt załóżmy, tak? Do pięćdziesięciu, czy tam więcej trochę. Nie było ludzi wiekowych, mocno wiekowych. Tam, no załóżmy, że zdarzały się osoby, które żyły sześćdziesiąt siedemdziesiąt lat. Fuck! No nie, tego właśnie bardzo nie chciałem. Fuck. Okej, dobra, nie jest źle, bo oni przez to, że mnie najechali, a nie przejęli, tracą jednostki. I my teraz mamy czas, żeby ich zaatakować. Nawet jeżeli nie wygramy, to ich trochę trzeba osłabić. Tak, dobrze, jeszcze tamci poszli. Dobrze. Teraz dobrze byłoby zaatakować, e, zaatakować ich armią tą i teraz jednostki mogłyby e, podpłynąć z morza. Conflict of Orders. Jakiś patrycjusz e, wziął jakiegoś slave'a z City i plebs nie za bardzo to lubi. I chce pozbyć się, plebs chce pozbyć się niewolnika ze City. Dobra. Plebs trzeba troszkę... <clears throat> Niemożliwe. Koruncania Tuberta. To chyba dziewczynka. Kurde, nigdy nie wiem, czy to jest facet, czy dziewczyna. Dobra, wiemy jedno, że trzeba się pozbyć niewolników. Znaczy niewolników. Trzeba się pozbyć tych.
Your next command?
Tych. Aha.
At once.
Dziękujemy. Było nam bardzo miło was poznać.
At your command. Forgive me, but I cannot. Is that all?
Ready for battle. Rome needs good fighters.
A czy ja od razu w tej turze mogę się... Zajebiście.
What? Swift and silent as a shadow. Can I be of more assistance?
Tak to zróbmy.
Commander.
To ogarnij sobie tych jednostek troszkę. Ty mnie trochę denerwujesz, nie powiem. Spieprzaj stąd. Nawet chcesz walczyć. <clears throat> To było nam bardzo miło gościć cię w naszych szeregach, Andrzeju.
Get to it, men!
<clears throat> Ale już mnie nie denerwuj. Dobra, teraz bardzo ważne pytanie.
At your command.
Tak.
We take this settlement for Rome!
Bardzo dobrze.
None will escape!
Bardzo dobrze.
Fleet, all hands to the oars!
Nawet wy nie musicie się ruszać. Dobra, czyli zaraz będzie edykt i znowu do wykorzystania.
Victory for Rome!
Dosyć sporo stracimy. A to są psy. Więc nie wiem, czemu tego po prostu nie zagramy i ich ładnie nie rozegramy. <clears throat> Trochę mało tych velites jest. Dobra, nie ma co. I tak będziecie siedzieć tutaj, bo gdzie pójdziecie? No dawaj, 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 dawaj. Bardzo mi miło.
Ready for orders.
Wy jesteście kolejni. Ten jak rozpieprzył wszystko, no pierdzielony. <clears throat> Dobra, edykt trzeba tutaj skasować. Bardzo mi miło, że dostaliście w B N. Dobra, i teraz tak. Aha, no bez sensu.
Commander.
Kurde, on nawet tutaj nie dojdzie. Ale może go zachęcimy. Chociaż tyle.
At your command. For death and honor!
Może go zachęcimy do tego.
Ready for battle. Get to it, men.
Fuck.
Come, fight for Rome!
No trudno. Dobra, musimy się też tutaj ruszać.
At your command. March. Waiting for orders.
Get the fortifications ready.
Tak. Shit.
Rome needs good
Aha, bo to jest cała, że tak powiem, jedna.
We hunger for battle.
Aj, szkoda. Że w następnej turze.
Your orders? Easy into port. Your orders? Going aport.
Dobra, ty stąd spadaj. Tylko gdzie ty masz spadać? Może trochę do Kartaginy? Może teraz Kartaginie trochę utrudnimy życie. Dopóki oni tak jeszcze są.
For honor and glory. That course isn't open to us.
Ile jest?
Give us honor to
osiem i osiem, dobrze. <clears throat> Oho, tu już możemy coś robić. Dobra, jako że tutaj jest jedzenie, um, to może, albo to jest eksport. Aha, tu nie jest eksport. Okej. Dlaczego tu nie ma eksportu? Bo było za dużo niewolników? Jest okej. Zrobić eksport. To wszędzie jest na eksport przygotowane, tak. I to też daj eksport, income, import, import, eksport. <clears throat> Tak. A to niech zostanie. W sumie... Dobra, niech zostanie. Minus czterdzieści. Okej. Okej, okej, okej. Dobra, zachęcamy panów. Karta, Kartagina, Afryka znowu nasza. Eksport. Trochę kasy jeszcze trzeba ogarnąć. A może ty? Dobra, ty to leć do Afryki. Do Afryki, do... Ale do Masali jak szliśmy, to za każdym razem <clears throat> był problem. Um, ciebie zapraszam. Nie. Znowu źle kliknąłem. Do Afryki.
Do Illyrium, czy jak to się zwie. Do Makedonia. Do Numidia. Fazania. Okej. Wystarczy. Protected. Dobra. <clears throat> Tu Andrzej dostał level. Może być. E, jedzenie, jedzenie. Pyk, pięknie. Dobra. I uwaga, jutro wejdzie trzy procent do commerce, trzy procent do trade. I kurczę, dużo fajnych rzeczy wejdzie. A co my później robimy? To już będziemy w następnej turze się o to martwić. O, Kartagina chyba nas atakuje. Nie mogę zobaczyć. Nie. A myślałem. Ale Siga... Siga. Siga chętnie bym najechał. A mam do tego flotę. Więc w sumie chyba sobie ich najadę. Rozwalę im flotę. <clears throat> I sobie wyjdę, że tak powiem. A czemu by nie? Co w ogóle robi... Co wy robicie? Wy, czyli Arse... E, nie wiem, jak wy się nazywacie tak naprawdę. Masalia, ci Pigmeni, czy jak, jak oni tam by mieli. E, dlaczego nie atakujecie Afryki? Przecież macie możliwości, naprawdę. Jesteście w trójkę. Afryka dzika okazała się naprawdę mocna. Co ciekawe. Fuck. Fuck, fuck, fuck. No i dupa.
Mm. Bardzo mi miło, że ty podeszłeś. Podszedłeś? Że podszedłeś. Questor Pirated. Pieprzeni piraci znowu.
Fleet report. Ready for orders. Commander, get the stakes up. We hunger for battle. At your command.
No nie za bardzo mi się to podoba.
It is an honor to serve Rome.
Is it? Is it?
Put your backs into it, you men. Moving out.
Dobra, obyśmy tylko pamiętali, żeby na koniec tury sobie ich zaatakować. <clears throat> Wy jednak tutaj patrzcie, co się dzieje. A ciebie, Andrzeju, zapraszam do ataku na tych.
For Rome!
Chętnie zemszczę się za afrykański, za afrykańskie przejęcie przez was naszych wojownicy słońca, chciałem powiedzieć światła. The fortunes of war are always doubtful. Seneca the Younger. No ja nie przeczytałem. Dobra. Start.
Numidian!
Numidians! Czy ja to mogę podpalić? Nope, you cannot.
Velites!
Velites.
Spears ready!
Spears ready.
Rorarii! Men of Italia!
Kurde, ci Rorari też sobie radzą, nie?
Tarentine cavalry!
Tarentine Cavalry.
Ready and waiting.
Ready and waiting. <clears throat>
Riders! Those walls are like the hearts of the defenders behind them. Gotten Ill-made and weak. They are men of soft clay, like their walls. We are men of iron purpose and iron courage. This assault will not last long. General! Quickly now!
Zobaczymy. Czy na pewno asalt nie będzie trwał tak długo. Psy biegną. Ale to są psiaki. Kurde. Biedne. Ale też były wykorzystywane.
Their lives on the balance. Playing.
Naprawdę. Niestety.
Mars, aid us!
Niestety tak było.
At speed! What are your orders?
Romans ready for duty.
Your orders.
No i co?
War dogs!
Ready.
At them, brutes!
Ready and waiting. Waiting to be unleashed.
No i tyle. I tak wygląda to z psami. Biegną. Chłopaki biedną, biegną, biedną. O, chłopaki są biedne. <clears throat> Very Light Special Unit. Uwaga. Ej, wbijają. I tyle. Teraz biegną chłopaki kolejni. On ma takie tatuaże? Nie, to taka chyba malunki takie są.
Our spears are yours! Levies Spearmen!
No dawać, dawać. Czy jakiś stance tutaj nie? No dawać, dawać, palić to. A może my trochę podejdziemy jednak?
Commander, at your service.
Men of Italia! Ave! Guerrier! Velos! Levi Spearman!
Awaiting orders.
Dawać w to walić.
Spearman ready for orders.
Levi Spearman!
Dobra, może jednak uciekajcie. <clears throat> Co to tyle? Psy to mają wyżerkę. Wyżerkie. Dobra, przyspieszamy to, bo to nie wiem. Troszkę się tak czaimy, nie wiem po co. Nope, nope, nope. Panowie, o co tu chodzi? <clears throat> No, może lepiej nie atakujcie.
Masakra. A gdzie jest dowódca? Nie ma? Czy to był dowódca? To pogrom! Dobra, jest, chyba jest. O, dawaj, dawaj, żeby nie uciekli. Romanized. Okej. Dobra. Słuchajcie, ja w tym momencie kończę. Wiadomo, jak tak to się skończy. E, bardzo wam dziękuję za oglądanie. I widzimy się w kolejnym odcinku i w kolejnym Rzymie. Do zobaczenia. Cześć.